No dzień dobry. Nadeszła ta chwila, w której musimy sprawdzić te nasze różyczki. Tą całą metodę. Wygląda to na pierwszy rzut oka bardzo ładnie. Tutaj pokaż. Piękny kalus. Oblane. Cieńsze słabiej, grubsze mocniej. Tak. O, tutaj to samo. Pięknie rany się nam zabliźniły. Żadna sadzonka nie jest zgniła. A co ciekawsze, róże już chcą kwitnąć. O, tu, tu, tu. No, powiem wam, że się nie spodziewałem aż takiego efektu. O, sadzoneczka teraz otrzepiemy. Sadzoneczka jest cała zdrowa. Ta strona, jak widać, też puściła dosyć ładny kalus. No i co teraz? Było do góry nogami świat. Nie sprawdziło się. Trzeba jednak. Tutaj nie wiem, czy to jest taki początek korzenia, taki guziołek. Nie? Takie coś wygląda, jakby początek był. O, i teraz wkładamy lekko, żeby tego kalusu nie porozrywać. Tak, o, tu też mamy ładny pęd, już go chyba ułamałem. Odwracamy i wstawiamy. Ze 3 cm tylko wcisnąć, resztę dosypiemy piachu, to mam uszykowane nowego. Wszystkie sadzonki są zdrowe. Tak, i teraz, żeby nie pomylić. Tym brudnym do góry. O, to ta czy nam wyjdzie, wyszła. O, zobaczcie, i znowu tutaj już też puszcza. Pąk. Ta końcóweczka jest ładnie zagojona, tak samo. Blizna. O. No i jak ja teraz mam sadzić? No muszę go urwać. No muszę go urwać. No matka natura mi nie wybaczy. Ale co zrobisz? Oj, ten jak ciężko idzie. Aha, ma tu taki jakiś odrost. O, tu kawałeczek zbrązowiało, ale reszta jest jak najbardziej ok. Teraz ta z tym pędem. O, dwa pędy ma. Urywamy tego jednego i wkładamy. Tak, może się odwróci jeszcze. O, proszę. No rosną, normalnie rosną. Tutaj pomogę sobie paluchem, bo mi szkoda tego pędu obrywać. Pięknie. Oj, oj, żeby nie świat do góry nogami. I znowu. Proszę.
I proszę, no całe sadzonki zdrowe. Ktoś miał dobry pomysł. Proszę. Zdrowiutkie wszystkie. I odwracamy. I coraz szybciej, bo czas antenowy się kończy. I coraz szybciej. No pięknie. Wszystko zdrowe jak na razie. Nie ma ani jednej sadzonki, która by nam zagniła. Bardzo ładnie. O, tutaj to takie kolce. O. O, tu widzicie, nie było pąka wierzchołkowego, tylko gałązka na bok, to do pąka obeschła sadzonka. Ale reszta jest zdrowa. I zdrowe. I zdrowa. I zdrowa. O. O, pięknie. I teraz co? Następnej doniczki. Sprawdzamy, czy tak samo. Też zdrowiutkie. Proszę, pąki już nabrzmiałe. Tylko czekają, żeby wypuścić. O, jeden, drugi. Wszystkie są bardzo wyraźne. Tak i teraz jak? Pomyliło mi się. Teraz tak. I zdrowiutkie. I zdrowiutkie. O. I teraz, o, może pokażę. O, taki mamy ładny piaseczek i ładnie, żeby tego kalusu tam nie uszkadzać. Resztę proponuję ładnie zasypać. O, to nam mniejsze szkody zrobi. Tym razem już możemy trochę więcej sadzonki zostawić na zewnątrz, bo już jest zagojona, nie będzie tak nam parowała. No myślę, że tego piachu starczy. O, osypniemy trochę. O. I to wszystko. I tak by trzeba było to zostawić do wiosny. Jak to ma pomieszczenie, żeby schować to bez mrozu, to niech będzie. Trudno, jak będzie lekki mróz, na pewno też im nie zaszkodzi. Ale niech te sadzonki tak stoją. Na wiosnę wszystkie na pewno puszczą korzenie, bo widać, że są zdrowe i ładne. Tu sobie ubiorę teraz piasku. O, bo nie chcę w ten sam stary sadzić, tylko zmieniam przy okazji na nowy.
O, i zrobię swoją resztę sadzoneczek. Ła. Jaka była długa i błąd. Tak, i odwracamy. I odwracamy. I odwracamy. O. Jak to szybko idzie. Dziennie można zrobić tego tysiące. O, nawet te cieniutkie, takie słabe, też są zupełnie zdrowe. Ja myślę, że jak będzie ciepło, to jeszcze w październiku sprawdzimy, czy mają korzenie. Bo wygląda na to, że zdążą puścić do zimy nam korzenie, ale że nigdy tego wcześniej nie robiłem, to nie powiem wam, że na pewno, ale wygląda na to, że zdążymy. O, i zaraz będzie koniec tych sadzoneczek. O.